Przenosimy piłkę lekarską dwukilogramową nad głową na wyprostowanych rękach.
W Szkole Podstawowej nr 1 imienia Jana Pawła II w Wadowicach zorganizowano imprezę pod hasłem Czas na zdrowie. Wszystkie przedsięwzięcia, jakie w tym dniu podjęli uczniowie wspólnie z nauczycielami, promowały zdrowy styl życia. Było więc coś dla ciała i dla ducha. Prelekcje połączone z pokazem ekologicznych produktów przygotował i prowadził pan Przemysław Lisicki z firmy Smakosz.
On nie nadrażni, ponieważ ma bardzo wysoki test glikemiczny. Do słodzenia możemy używać również syropów daktylowych z agawy. No i tutaj pewnie Wam dobrze znany syrop klonowy. No właśnie.
W tej prelekcji uczestniczyła każda klasa. Był też aerobik i wiele innych konkurencji sportowych. Z młodzieżą spotkał się wadowiczanin Igor Kozioł, były pierwszoligowy piłkarz, który w ramach promocji piłkarstwa uczył kapkowania, główkowania i innych piłkarskich technik i sztuczek. Każda klasa miała też obowiązek przygotować zdrowy, ekologiczny posiłek. W tym celu wylosowano inną klasę, której przedstawiciele uczestniczyli w degustacji konkurencyjnych potraw.
Klasa 5B przygotowała dla klasy 5C szarlotkę upieczoną przez mamę Karolinę. Również mamy sok jabłkowy ze świeżych jabłek bez żadnych dodatków typu cukier. Przygotujemy również jabłka pieczone z karmelem, miodem, bakaliami i orzechami. Tak, teraz się pieką też w kuchni. Potem, jak będzie już wszystko gotowe, to przyjdzie tutaj klasa 5C i spróbuje naszych specjałów. My się udajemy do klasy 6A i miejmy nadzieję, że również będzie tak pyszne, jak jest u nas.
Jeden z przygotowanych posiłków został przekazany na wystawę, czyli reprezentacyjny stół, z którego obfitości kosztować mogli goście odwiedzający w tym dniu szkołę.
<laughs>
Całość imprezy uzupełniały tematyczne gazetki, rysunki i prace malarskie również promujące zdrowy styl życia.
Znaczy jeszcze nie ma finału, teraz jest aerobik. Teraz jest aerobik.
Finałem całego przedsięwzięcia było rozdanie dyplomów, poczęstunek przygotowany przez sponsorów i Radę Rodziców oraz degustacja sporządzonych potraw.
Siadaj.